Cześć, witam Was w 11. odcinku wyzwania Idąc Solo. Jesteśmy już z Noxem i Elainą z powrotem w domu. Wrócili wczoraj chyba wieczorem z gór. Musieli skrócić ten wyjazd, bo Elena przecież ma urodziny, tam wyszło, nie? Że tam za 2 dni ma urodziny, no i trzeba jej te urodziny dzisiaj wyprawić, bo to już będzie wiek nastoletni. I w związku z tym Nox przygotował tutaj dwa torty, są w lodówce, jakieś tam żarło. Jest też środek lata, więc postawił na podwórku <laughs> w tym syfie całym ślizgawkę. No i Elena zaprosi swoich znajomych i wspólnie będziemy świętować jej urodzinki. I też myślę, że uda się zrobić urodziny tym dzieciakom, tam jej przyjaciołom, żeby oni wspólnie sobie... Czekajcie, on ma tutaj... No jak zwykle, weź z nią jeszcze pogadaj.
Boy Shkabar.
O czym ja to mówiłam? Żeby wspólnie sobie dorastali, nie? Czyli tam ci jej... Nawia. Ej, a Nawia to ja cię znam, Nawia? Dobra, jak będzie.
Mesa.
O, Elena wraca i ona dostała szóstkę. Okej, ej, Nawia, a czekaj, ej, a my się znamy? A! Ja ją chciałam, nie, czekajcie. A, no i właśnie. Okej, na nami, ja tak chciałam, już mówię. A nie, Nawia też. Dobra, to Nawia już jest z nami. Tak, na pewno na nami zaprosimy, ale wiesz co, mała, ty brak zabawy. No to zaraz tu się pobawimy. Ja chciałam, żebyś zmieniła sobie strój na ten tam letni. Nie ten. Zmień sobie strój na ten, ok. I teraz tak, Nawia już z nami jest. Ok. I my się tutaj fajnie, fajnie się tu już znamy z nią. I to zrobimy tak. Więcej opcji, działania, dodaj do grupy. Zaprosimy sobie też na nami. Zaproś do spędzenia na tej parceli. Na pewno Jamie.
Myrna Watch.
Casey.
Albo your
Wypadało też by mamę, nie? <laughs> W ogóle tak.
fool.
Bo ja z nich tutaj zrobię paczkę znajomych. Dobra, mamy już na nami, ok. Weź sobie, dodaj do grupy ją. Tak, a nami Nawaja, Casey, Jamie. I teraz tak, Darsz, Majan, tutaj, Emil, Bocian. Może jeszcze Emila weźmiemy, co? Tu. Zobaczymy, czy on przyjdzie.
Bo ile by ich tu było? Już się pogubiłam. Jest Nanami, tu jest Nawaja Joyson, tutaj jest Jamie. Emil Bocian też zaraz przyjdzie. I to jeszcze Casey potrzebujemy. Więcej działania dodaj do grupy. Ty jesteś kto? Emil Bocian. Kurczę, będzie ciężko chyba <laughs> zrobić ich wszystkich. Aż idą do góry. Dobra. To nic. Dwóch chłopaków mamy. A Casey przyjdzie? No, powinna być już. Może weźmy jeszcze Taku. Emil, Jamie. Chyba wolę Taku niż tego Darsza. Dobra. Okej, no to mamy. Nie mam pojęcia ile. No i oczywiście zaprosimy mamę. Nie wiem, co na to. Czy ona przyjdzie, ale okej. Taku zaraz będzie. Skomorebi przyjechał. Super. Zrobimy tak. Więcej opcji, działania, dodaj do grupy. Okej, i idźcie się już bawić. Isen też zaraz przyjdzie. Dobra, ślizgaj się. Ślizgaj się z wszystkimi. Aha. Ludzie! Serio? Emil, Nawaja, Nawia, przepraszam. Emil, Taku, Nanami, Olive Tinker, chyba cię tu nie ma. Ej, ale ta Casey nie przyszła. No dobra, to ja ją później wezmę, ogarnę chyba. No nie, nie ma jej, nie? Casey jest, wyślij, otwórz, podróżuj, rozmawiaj, ale jej tu nie widzę, chyba że gdzieś jest na górze. Nie, nie ma jej, dobra. Dzieciaki się bawią, dobra. Ty... No weź z nią pogadaj, aczkolwiek nie wiem. Są tutaj Jason ma jakiś problem. Okej, dzieciaki się będą... A, urodziny, urodziny. Bawcie się, bawcie. Z gorąco. Pewna siebie. Udała się jej ta sztuczka. A czy tobie ta zabawa będzie rosnąć? Nie, bawi się w najlepsze ze znajomymi, ale zabawa nie rośnie, bo po co? Mój problem z zachowaniem kogoś to wzbudza we mnie wściekłość, jakimś okiem mówię. Kurczę, z nimi to będzie kiepsko. <laughs> No ale na urodzinach córki musi być, nie? I tak, mamy dwa torty, jeden biały, ten będzie najpierw oczywiście dla Elejny. I jak ona zmieni tą grupę wiekową, to też opowiem co dalej. Ten drugi tort też niech tu będzie, ale wiecie co, zrobimy sobie go w drugą stronę, w tą, nie, w tą. 15 minut układania tortu. Dobra, jest. Fu, fu, fu. Ale się bawią. A oni tak w siebie nie wchodzą. No, w siebie wjeżdżają. <laughs> Została jeszcze, nie poszła sobie. Ja im tu porobię trochę foci. A! Dobra. I myślę, że zaraz pójdziemy te urodziny im zrobić, bo... O, też. Bo co? Bo czas leci, nie? Zaraz mi ktoś tam, no już 18, zaraz któryś powie, że idzie do domu. Elena, wolisz ty białe ciasto czy czekoladowe? Chyba co? Chyba białe tobie dam. Wypowiedz życzenia. A, no dopiero się rodziła. Dopiero coś zaczynaliśmy. 11. Wszyscy podejdą śpiewać? Ty w ogóle jaką maminę. Emil. No, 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 co ja tu robię? Co tu się święci? Ale mamy 3 dziewczyny. Ale czad! Ja zrobię z tego miniaturkę. Dobra. O, Lejna zdmuchnęła świeczki. Śpiewać. O, dalej, idziesz. Lejna zmieniła grupę wiekową. Jej aspiracją będzie. Musiałam sprawdzić popularność przywódczyni stada. Ej, a cechy nie zapomniałam jej wybrać. Ona gdzieś cechę... Ale jaja. Cechę, dobra, co ona ma? Śmiała jest, tak, przywódczyni stada i tu jest kontaktowa. To ja myślę, że ty możesz jeszcze być... Ty możesz jeszcze być... Wybrałam jej klubowiczkę. O, pokaż się. Ej, powiem szczerze, że ona nie jest za bardzo podobna do mamy swojej.
No, tak jak teraz patrzę, to jest tak bardziej podobna do taty. Nieźle. Dobra, i teraz co? Bo ja teraz bym chciała zrobić, uwaga, urodziny. Więcej opcji, postarz Sima. Jamie, dobra, niech idzie pierwszy. Okej. Uuu, jej! O, ale mamy zbiorowe urodziny. O, Jamie, jaki przystojniaczek się zrobił. Fiu, fiu. O nie! Ej, śmieszne. Dobra, postarz Sima, niech będzie Nawia. Jakie nastolatki! Ej, ale fajnie. Jer, jak ja nie grałam nastolatkami, nie. Naprawdę. 100 lat nie grałam nastolatkami. Tak w sensie więcej czasu niż trochę. Okej, Nawia. <clears throat> Pokaż się. Nie spodziewaj się, że tu po szkole przyjdziesz i nagle zmienisz...
Oh, Novi.
Oj. O! Ale fajna jesteś. Dobra. Uwaga, postarz Sima. Więcej opcji. Postarz Sima. Teraz będzie... Dobra, Emil. Niech będzie Emil. Okej. Tak? Nie! Nie! Jezu, nie Nox! Matko jedyna, już myślałam. Ej, czekajcie, bo coś się tutaj, coś się tu wyrąbało. W kosmos widzę. A nie, zmienił, dobra. No, ja już powiedziała, że musi iść. O nie. O, Nanami. Pokaż się. <laughs> Jakie śmieszne te nastolatki, Jery, jakie mam śmieszne te ciała. Dobra. O nie! O nie! Ale ona jest w czasie zmieniania grupy wiekowej, nie! Zmienisz jeszcze? O nie! O nie, nie udało się. Ale wiecie co, ja bym może... 19. Ona jeszcze tu czekajcie, ja ją cofnę. Tu już dziewczyny poszły, wszystkie chłopaki zostali jeszcze. Ale ty nie idź do domu, tylko zdmuchnij mi te świeczki, młody. Jest, dobra, mamy go. Dobra, no i poszli. O, na Lani przyszło, uhuhu. Ej, ale i sen Olan, totalnie nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, i tu mamy...
Quaxina.
Taku, pokaż się. Ej, ale fajne, Taku fajnie wygląda. Okej, i jeszcze spróbuję zaprosić tą małą. Nie, ale to nie. Ty i sen. Nie, Nanami, nie? Weźmiemy jeszcze zaprosić na chwilę. Może się uda ją cofnąć.
Bisala Narble.
Okej, na Lani. A Isence poszła, nie? <laughs> O kurczę. Dobra. Okej, ale fajnie, że się udało. No, w sumie ile ich zaprosiłam? 5, tak? To 4 z 5 udało się postarzyć, więc w sumie tutaj jest spoko to wyszło. Jamie. Aha, no jego siora nie przyszła, nie? Casey nie przyszła, więc to będzie trzeba też naprawić. Okej, ale Nanami, proszę bardzo, miałaś i tak tu być. Jestem ciekawa, jak coś z ciebie tu wyjdzie, kobieto. Zbiorowe urodziny.
Oh, Kalingo. <laughs> None
O! Ej, ale fajna simka! Ale czad! O!
Rosa. Ugh.
Chyba jest zmęczona.
<laughs> Yebe. Karasha. Garafanesh.
Oj, tutaj chyba będzie psia psia chyba. Będzie psia psia. Dobra, o, Nalani.
Ulak Zerp.
Przyszłaś, Lonoxa? To jakieś tu serduszka, proszę.
Be
Nastolatki w domu, proszę tutaj, wiesz. Okej, to ja może sobie Elejnę chodź zobaczymy w kasie. To jest Elejna w naszym stroju codziennym. Naprawdę ja bym powiedziała, że ona jest bardziej podobna do Noxa niż do Elejny. Niż do Isan, jeju. Serio. Chociaż może trochę. Ale fajnie, dobra, super. W ogóle wyskoczyła w takiej sukience i ona mi się w sumie bardzo podoba. Okej, więc teraz tak, ja ją sobie przebiorę i zaraz pokażę jej tam stroje, coś tam dobiorę. Jeszcze tylko chciałam powiedzieć dwie rzeczy. Elejna bardzo nie lubi swojego imienia i zmienia sobie je na Enna. Od dziś będzie to Enna. Enna Asanetti. Tak jest. I po drugie, ta jej aspiracja przywódczyni stada to będzie jej aspiracja życiowa, którą będziemy w ramach wyzwania robić. Ja to trochę zmieniłam, bo generalnie w tych W zasadach <laughs> tego wyzwania jest tak, że tylko młodzi dorośli mogą spełniać te aspiracje, a te nastolatkowe się nie liczą. Ale jeżeli tak bym miała na to patrzeć, to ta seria będzie trwała 10 lat. Więc na razie myślę, że ona będzie właśnie tą aspirację spełniać sobie już od swojego wieku nastoletniego. W ogóle ta przywódczyni stada, ta kupa przyjaciół nastolatków bardzo fajnie pasuje, myślę. Ona też miała tą aspirację jako dziecko tam tą charyzmatyczną, nie? Więc ona jest kontaktowa, jest taka wesoła, jest urocza, słodka i myślę, że to się fajnie spełni, ale żeby nie było tak prosto, to oczywiście kiedy już będzie młodą dorosłą po szkole, znajdzie sobie pracę i wtedy już poczekamy, aż ona tam dojdzie do 10. poziomu tej pracy i wtedy tam zaczniemy grę nowym, tym trzecim pokoleniem. Zobaczymy, czy to będzie syn czy córka dalej. Ale w ogóle Elena, no myślę, będzie miła. Enna, ale ty masz tą twarz taką, kurczę, wysmukłą. No, ja tu widzę Noxa, nie? Naprawdę. Może ten nos ma po mamie. No nos ma po mamie, ale no, tą twarz, nie? I oczy ma po tacie, ewidentnie. I włosy też. Pokaż się. No. Isen chyba ma te takie te rzęsy, to po Isen te rzęsy by jej zostały, ale tak, nos ewidentnie ma po mamie, a kształt twarzy ma po tacie. Dobra, to ja ją przebieram i zaraz się do Was odzywam. Mamy to, jak mówiłam, zostawię ją w tej sukience, bo mi się bardzo podoba. Enna dostała tylko tam nową fryzurę i właściwie tyle. W ogóle zauważyłam, że ona ma takie śmieszne nóżki małe i to chyba jest też po Elejnie. Po Isen. A, będzie teraz mylić. Isen też ma takie małe nóżki i mam wrażenie, że to też jest od niej. Więc tak wygląda w stroju codziennym, strój oficjalny, taki tam prościutki. Sportowy, jakiś tam dobrałam na szybko. Tutaj do spania też tam tylko tam koszuleczka, na imprezę. Na razie jest taki króciutki, no bo jeszcze mamy lato, potem coś zmienimy. Do pływania biały koronkowy strój. Na gorącą pogodę też taki niebieski, króciutki. Na szybko dodany i na zimną to już narciarski porządny, bo Ennie bardzo, bardzo się spodobała Komorebi i coś czuję, że będzie tam wracać. Noxa zostawiłam, nic mu nie zmieniałam, tylko się właśnie skupiałam na Ennie. Ja już będę kończyć ten odcinek. Do zobaczenia w następnym już niebawem. Jeszcze właśnie czeka mnie właściwie podsumowanie aspiracji Isen i myślę, że o tym pogadamy sobie właśnie w następnym odcinku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niebawem. Pa, pa!